Dzisiaj było zimno w nocy, e, znaczy u nas nie było zimno, bo sobie ładnie zagrzaliśmy, ale e, termometr mi pokazał, że najniższa temperatura e, około siódmej rano była minus pięć i pół stopnia. E, w kamperku było dziewiętnaście, także bardzo spoko. Mamy tutaj jezioro, które jak przyjeżdżaliśmy wieczorem, to e, nie było jeszcze zamarznięte, a teraz się zrobi już taka, się zrobiła już taka lekka zmarzlinka, znaczy taki kożuch lodowy się zrobił, delikatny. Pewnie w ciągu dnia stopnieje, ale no już słychać, że zaczyna powoli pękać. Ale dojechaliśmy już w rejony, gdzie będzie zimno. I myślę, że pogoda nam tutaj nie odpuści, że trochę zmarzniemy. Widzieliśmy wczoraj niesamowitą zorzę, naprawdę. Ja mam szczerą nadzieję, że jeszcze, jeszcze będzie, żebym mógł zrobić aparatem zdjęcia, bo mi wczoraj padł i mam tylko zdjęcie z telefonu, ale była piękna. E, więc zastanawiam się, czy jak dojdziemy do tego Parku Narodowego w Abisku, to czy tam będzie jeszcze lepsza, bo podobno tam się wychodzi na jakąś górę specjalnie, żeby ją oglądać. Zapaliłem silnik, żeby już się zaczął powoli grzać. E, no i dobra, robię jeszcze zdjęcia, bo tu fajne, fajne światło się zaczyna dziać. I będziemy jechali e, coś tam dzisiaj pooglądać. Dzisiaj wstaliśmy dosyć wcześnie, chociaż już i tak jest ósma trzydzieści, a tutaj dopiero słońce wstaje, nie? Ale wstaliśmy o siódmej, więc tam na spokojnie coś tam się ogarnęło. Dobra, robię zdjęcia i, i będziemy się zbierali. Jedziemy dalej w kierunku Kiruny. Zostało nam jeszcze sto pięćdziesiąt kilometrów. Wstąpiliśmy po drodze do takiego jakby takiej zatoczki, gdzie była tam jakaś toaleta. Opróżniliśmy kasetkę, bo było elegancko, taki jakby no, zrzut fajny.
Zatankowaliśmy ciepłą wodę, bo tam wrzątek leciał z tego kranu, także zalaliśmy ciepłą wodę do zbiornika, żeby troszeczkę tam temperatura wzrosła w tym zbiorniku. Niestety jak po trzydziestu litrach skończyła się ciepła woda, bo tam jakiś boiler był i całą wy-, wyciągnąłem. Także już innej nie lałem, no bo nie ma sensu. Także po takim szybkim serwisie jedziemy dalej do Kiruny. Mamy jedenastą czterdzieści. Dzisiaj się zebraliśmy szybko, czyli jedenasta czterdzieści, no to tak, no takie późne rano, nie? Niby, a tutaj już tak jakby się wieczór zaczynał robić, szczerze mówiąc. Już słońce, przypuszczam, jest w najwyższym punkcie już chyba było, albo, albo teraz jest. I już lepiej nie będzie, także już będzie tylko gorzej dzisiaj. Mam nadzieję, że dojedziemy przed zmrokiem, żeby coś tam jeszcze zobaczyć. E, no ale Kiruna to już jest za kołem podbiegunowym, także już będziemy praktycznie u naszego celu. Takiego oficjalnego, a co się dalej będzie działo, to zobaczymy. I śnieżek się pojawia, nie wiem, czy widzicie. Dotarliśmy, dotarliśmy do Kiruny. Idziemy zobaczyć kościół, bo mamy go pierwszy, jako pierwszy na liście rzeczy, które chcemy tu zobaczyć. I powiem wam, że te drogi, o ile te główne były odśnieżone, to tutaj jest sam lód. Ja mam nadzieję, że nasze oponki ca- <laughs> całoroczne sobie poradzą. <laughs> Bo przypuszczam, że Szwedzi nie wyznają czegoś takiego jak opony całoroczne. No a my jako, że jeździmy po różnych tam różnych, różnych miejscach, no to wzięliśmy całoroczne po prostu. Ale nie spodziewałem się tutaj takiego lodu, naprawdę. Mam nadzieję, że wyjedziemy z tego parkingu w ogóle.
W Kirunie prawdopodobnie dzisiaj na noc zostaniemy gdzieś. E, tutaj, na jakimś parkingu. Nie chcemy już się pchać gdzieś na dziko, bo po prostu e, może być jakoś zimniej, może być większy lód. I też chcemy znaleźć jakąś stację, żeby e, złapać Wi-Fi e, i wrzucić odcinek dla was. Pierwszy, którego jeszcze nie widzieliście. Nie, już go widzieliście, bo jak ja, my to nagrywamy, to już pewnie go obejrzeliście, mam nadzieję. Ale to później. Na razie idziemy zobaczyć, zobaczyć ten kościół. Czy jest otwarty, czy nie jest. Podobno jest. Do piętnastej, a mamy czternastą trzydzieści. czternasta trzydzieści, spójrzcie, już słoneczko zaszło. Obrzęd trwa aktualnie, jakiś chór śpiewa, więc nie będziemy tam się pchali. Nie wiem, co tam się dzieje, ale, ale nie wchodzimy. Wiecie co, obawiam się tej drogi, bo widziałem przed chwilą, jak gościu miał problem z wyjechaniem, a miał małe auto. I tak, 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 tak trochę się obawiam. Musimy to jakoś tak zaplanować, żeby z tych górek raczej zjeżdżać, niż pod, je wy-, pod nie wyjeżdżać. I żeby się trzymać raczej głównych dróg, bo one prawdopodobnie są delikatnie bardziej odśnieżone, czy tam odlodzone. Ale zimno jest. Nie mogę znaleźć termometru. Gdzieś go zapodziałem z tyłu. Ale przypuszczam, że jest grubo na minusie. <laughs> Co najmniej trzy. Także będzie ciekawa noc, powiem wam. Pies się cieszy. Pies lubi śnieg. Mamy tu jakieś e, niby centrum miasta. E, w zasadzie nie spodziewaliśmy się do jakiejś takiej starówki czy coś tego typu. E, ale nie ma. <laughs> Nie spodziewaliśmy się i nie ma.
Jedzie tam tir z prędkością dwa na godzinę, bo boi się przyspieszyć. Bo to mogłoby być jego ostatnie przyspieszenie w tej podróży. Mamy kolejny piękny dzień za kołem podbiegunowym. Dzisiaj w nocy strasznie wiało, ale tak kryminalnie, że ja się bałem, że coś tutaj spadnie na nas. Bo wiatr nawalał tak, że bujało kamperem jak, jak statkiem. Znaleźliśmy w nocy taką miejscówkę tutaj. Nie wiem, co to jest obok, jakieś, jakieś takie chyba miejsce, że można sobie wypożyczyć przyczepę i w niej spać, ale, ale o co do końca w tym chodzi, to nie wiem. Na pewno nikt tu teraz nie śpi. Obok nas śpi, śpią ludzie w dwóch kamperach. Mamy tutaj górę, nie pamiętam, jak ona się nazywała. Napiszę wam gdzieś tu na dole, bo nawet na pocztówce to mamy. Tylko zapomniałem po prostu. I, i zaraz się bierzemy za, za wybieranie się powoli w te mrozy. Chcieliśmy zobaczyć zorzę, ale okazuje się, że mieliśmy sporo farta wtedy w tym Jokkmokku, żeby, że ją zobaczyliśmy, bo teraz, jak się okazuje, niebo jest zachmurzone i jeszcze ma być zachmurzone przez jakiś czas.
Za niedługo trochę słońce powinno wyjść, bo jest za chmurą cały czas, więc może się zrobi troszeczkę jeszcze jaśniej. Wróciliśmy ze szlaku. Yy, okazało się, że wybraliśmy chyba zły szlak. Znaczy, może nie, że zły, ale yy, chcieliśmy wybrać jakiś w miarę krótki szlak, żeby coś tam zobaczyć, yy, zanim się zrobi ciemno, ale wybraliśmy chyba ten, gdzie trzeba iść bardzo daleko, żeby coś zobaczyć, więc tak się po prostu przeszliśmy yy, po tym, po tym parku i wróciliśmy do kampera. No mamy godzinę dwunastą, czyli już późny wieczór w tych klimatach. Więc, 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 więc jedziemy dalej. Zastanawialiśmy się, co robić. Uznaliśmy, że mamy trzydzieści kilometrów około, czy tam czterdzieści dalej granicę z Norwegią, którą podobno nie ma problemu z przejazdem, jeśli się nie wyjeżdża z kraju o podwyższonym ryzyku, <laughs> czyli, czyli z Polski, dziesięć, dziesięć dni wcześniej. No ale tak naprawdę nikt nie jest w stanie tego sprawdzić, więc y, przypuszczam, że albo nikt tam nie będzie stał, albo po prostu powiemy, że jeździmy już dwa tygodnie po Szwecji. No i przypuszczam, że, że nie będzie problemu, zobaczymy, co się stanie. Mam nadzieję, że przejedziemy, bo chcieliśmy dojechać dzisiaj do, do Tromsø, czyli e, największego na północy Norwegii miasta i też położonego jakby dużo bliżej bieguna niż my jesteśmy w tym momencie, około trzystu kilometrów, czy nawet czterystu. E, także dojedziemy tam może, a jak nie dojedziemy, to się zobaczy. Plan jest taki, żeby po prostu tam dojechać, bo do granicy mamy trzydzieści kilometrów, więc przypuszczam, że niedługo się zobaczymy. Pozdrawiam. Dobra, jesteśmy na granicy z Norwegią. No i przyczaili, że jedziemy, pojechali za nami autem i nas zatrzymali i zaczęli się pytać. Właśnie nie zrozumiałem, o co chodzi, najpierw się pytają, po co jedziemy, no to mówimy, że tam do tego Tromsø całego, żeby zobaczyć po prostu i, i się pytał, czy mamy swoją toaletę i czy nie, czy mieszkamy tylko w kamperze, czy mamy swoją toaletę, czy mamy swoją kuchnię. Ja powiedziałem, że tak, wszystko tak. No i mówi, że moment, no nie, no i zaczął coś sprawdzać na telefonie. Popatrzył, że mamy polską rejestrację, powiedział, że Że Polska jest w czerwonej strefie i żeby wjechać, to musimy mieć testy negaty- z wynikiem negatywnym z około siedemdziesięciu dwóch godzin, znaczy no, z świeższe niż siedemdziesiąt dwie godziny. No i pytał się, czy mamy. No powiedzieliśmy, że nie mamy, no więc powiedział, że nie możemy wjechać, no i, i wracamy w stronę Kiruny niestety, także nie zobaczymy Tromsø. W necie wyczytaliśmy, że właśnie jest to dziesięć dni, no nie? Ale oni chyba uznali, że nie mają jak tego sprawdzać, więc po prostu będą łapać wszystkich. Nie mam pojęcia, ale no wychodzi na to, że, że nie wjedziemy niestety. Przykro. Nie zobaczycie Tromsø. Ale na pocieszenie powiem wam, że znowu będziemy przejeżdżać koło stada reniferów i może <laughs> zatrzymam się i zrobię zdjęcie. Dobra, nie mam nic więcej do dodania.